Księga Daniela rozdział 5 Król Belszazar urządził wielką ucztę dla tysiąca swoich książąt i przed tym tysiącem pił wino. A gdy Belszazar pił wino, rozkazał przynieść złote i srebrne naczynia, które jego ojciec Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie, aby pili z nich król, jego książęta, jego żony i jego nałożnice. Wtedy przyniesiono złote naczynia, które zabrano ze świątyni domu Bożego, który był w Jerozolimie, i pili z nich król Jego książęta, jego żony i jego nałożnice. Pili wino i chwalili Bogów ze złota i srebra, z brązu i z żelaza i drewna i kamienia. I w tej samej godzinie ukazały się palce ręki ludzkiej, które pisały naprzeciw świecznika. Na wapnie ściany pałacu króla, a król widział część ręki, która pisała. Wtedy oblicze króla zmieniło się, jego myśli zatrwożyły go, stawy jego bioder rozróżniły się i jego kolana uderzały jedno w drugie. I zawołał król ze wszystkich sił, aby przeprowadzono astrologów, chaldejczyków i wróżbitów. Król powiedział do mędrców Babilonu: ktokolwiek. To pismo odczyta i oznajmi mi jego znaczenie. Będzie odziany w purpurę, dadzą mu złoty łańcuch na szyję i będzie panował w królestwie jako trzeci. Weszli więc wszyscy mędrcy króla, ale nie mogli odczytać pisma ani oznajmić królowi jego znaczenia. Wtedy król Belszazar bardzo się zatrwożył i jego oblicze się zmieniło, jego książęta struchleli. Wówczas królowa weszła do domu uczty z powodu słów króla i jego książąt. Odezwała się królowa i powiedziała Królu, żyj na wieki, niech cię nie tworzą twoje myśli i niech się nie zmienia twoje oblicze. Jest w twoim królestwie mężczyzna, w którym jest duch świętych bogów, w którym za dni twojego ojca znalazło się światło, rozum i mądrość, podobna do mądrości bogów i do którego król Nabuchodonozor Twój ojciec, mówię ci, Twój ojciec, król, ustanowił przełożony magów, astrologów, chaldejczyków i wróżbitów, dlatego że znalazły się w nim nadzwyczajny duch, wiedza, rozum, wykładanie snów, objawienie zagadek i rozwiązywanie rzeczy trudnych. W Danielu, któremu król nadał imię Sar, Niech więc teraz wezmą Daniela, a on oznajmi znaczenie pisma. Wtedy Daniel został przyprowadzony do króla. A król zapytał Daniela: Czy ty jesteś tym Danielem z synów uprowadzonych z Judy, którego król mój ojciec sprowadził z ziemi Judy? Usłyszałem o tobie, że duch bogów jest w tobie, że światło, rozum i obfita mądrość znajdują się w tobie. Właśnie przeprowadzono przede mnie mędrców i astrologów, aby mi to pismo odczytali i oznajmili mi jego znaczenie. Oni jednak nie potrafili tego zrobić, a słyszałem o Tobie, że możesz dawać wyjaśnienie i rozwiązywać trudności. Jeśli więc teraz możesz to pismo odczytać i oznajmić mi jego znaczenie, będziesz odziany w purpurę, będzie założony złoty łańcuch na Twoją szyję i będziesz panował w królestwie jako trzeci. Wtedy Daniel odpowiedział przed królem: Twoje upominki niech zostaną przy tobie, a twoje dary daj innemu. Pismo jednak odczytam królowi i oznajmię mu znaczenie. Ty, królu, posłuchaj. Bóg Najwyższy dał Nabuchodonozorowi twemu ojcu królestwo, majestat, sławę i cześć. A z powodu wielkości, którą mu dał, wszyscy ludzie, narody i języki drżały przed nim i bały się go. Kogo chciał, zabijał, a kogo chciał, zostawiał przy życiu. Kogo chciał wywyższał, kogo chciał, poniżał. Ale gdy jego serce stało się wyniosłe i jego duch utwierdził się w pysze, został wstrącony z tronu swego ojca i odebrano mu sławę. Został wypędzony spośród synów ludzkich. Jego serce stało się podobne do serca zwierzęcia i mieszkał z dzikimi osłami. Żywili go trawą jak woły, a jego ciało było skrapiane rosą z nieba, aż poznał, że Bóg Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzkim i ustanawia nad nim, kogo chce. Ty też, Belszazarze, jego synu, nie ukorzyłeś swego serca, chociaż o tym wszystkim wiedziałeś, lecz uniosłeś się przeciwko Panu Nieba i naczynia Jego domu przyniosiono przed Ciebie, a Ty i Twoi książęta, Twoje żony i Twoje nałożnice piliście wino z nich. Ponadto chwaliłeś Bogów ze srebra, złota, brązu, żelaza, drewna i kamienia które nie widzą ani nie słyszą i nic nie wiedzą. Bogu zaś, którego ręku jest Twoje tchnienie, u którego są wszystkie Twoje drogi, nie oddałeś czci. Dlatego przez Niego została posłana część ręki i pismo to zostało napisane. A to jest pismo, które zostało napisane. Mene, mene, tekel, uparsin. Takie jest znaczenie tych słów. Mene, Bóg policzył twoje królestwo i doprowadził je do końca. Tekel, zważono cię na wadze i okazałeś się lekki. Peres, twoje królestwo zostało podzielone i oddane Medom i Persom. Wtedy Belszazar wydał rozkaz i odziano Daniela w purpurę, złoty łańcuch włożono mu na szyję i ogłoszono o nim, że będzie panował jako trzeci w królestwie. Tej samej nocy Belszazar, król Haldejczyków, został zabity, a dariusz med, przejął królestwo, mając około 62 lat.